Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Polski Włóczęga, Grajek Leśny. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy z Emilcią w lesie. Postaramy się nagrać trzeci odcinek pod tytułem Muzykowanie leśne. Utwór będzie się nazywał W Zielonym Gaju. Powiem szczerze, że nieprzygotowany jestem w ogóle do tego utworu, dlatego za wykonanie go od razu z góry przepraszam, ponieważ ja tutaj przyjechałem odpocząć, moi drodzy, a nie katować się, że tak powiem, tym muzykowaniem. Mam taki prykaz z pracy, że telefon służbowy musiałem przekazać na weekend mojemu koledze Zbigniewowi, a sam mam po prostu nauczyć się odpoczywać, moi drodzy. No oczywiście, oczywiście, oczywiście postaram się w miarę tam, w miarę go dobrze zagrać, ale niczego nie obiecuję, moi drodzy, chcę tylko po prostu pokazać, jak to wygląda to dzisiejsze nasze muzykowanie w lesie, bo to są też pewnego rodzaju próby, moi drodzy. To nie są utwory wykonane w stu procentach idealnie, ale są to też próby. Moi drodzy, zobaczcie, a tradycyjnie ta, o, a tam z boku siedzi moja, pokiwaj, <laughs> asystentka. Dostała telefon. Dostała telefon na, na czas nagrania filmu. Później jeszcze postaramy się być może we dwójkę y, zaśpiewać y, w Zielonym Gaju karaoke. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Moi drodzy, dobrze, ja już nie będę, nie będę przynudzał, tylko będę się przemieszczał. Używam mikrofonu przewodowego na kablu sześciometrowym, dlatego, moi drodzy, bo yy, cześć w ogóle, dlatego, bo yy, ten bezprzewodowy zauważyłem, że potrafi robić mi psikusa i później często jest tak, że trzeszczy głos. Trzeszczy głos, a tym bardziej właśnie jak się przygrywa na akordeonie. Jak się mówi, to jeszcze jest ok, w miarę dobrze trzeba ten, się nauczyć y, trzymać mikrofonu przy buzi, ale jeżeli chodzi o granie, to powiem szczerze, że one nie za bardzo się nadają, te bezprzewodowe, żeby, żeby właśnie nagrywać coś na akordeonie, ponieważ później są takie dziwne właśnie jakieś trzaski. Dobra, moi drodzy. Uj, ja tu gadu, gadu, jak zwykle. Moje odcinki są specyficzne, moi drodzy, bo ja to tak nie nagrywam jak moi koledzy z YouTube'a, którzy załóżmy się zajmują tylko przygotowaniem jednego utworu Nagrywają dwie trzy minuty, nic się nie odzywają, ewentualnie się uśmiechną, poki-, pokiwają, no i to wszystko. Zauważyłem, mam takiego kolegę serdecznego, nie podam teraz nazwy kanału, ponieważ ciężko mi teraz przytoczyć, innym razem przytoczę tą nazwę. On potrafi pojechać gdzieś do miasta, usiąść w parku na ławce, nagrać filmik dwie trzy minuty, tyle ile trwa utwór, pokiwa, uśmiechnie się i Mireczek to wszystko po prostu on, on w ten sposób ogarnia, a Rezmer, Rezmer, Mez-, Rezmer w, w ten sposób, moi drodzy. Więcej gadania niż grania. Dobrze. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Kupiliśmy dzisiaj z Emilcią harcerskie takie herbatniki, Warszawki, Kopernik Toruń, Katarzynki, no picie, to takie wzmacniające w sumie, ale też czasami się przydaje. I banany kupiliśmy jeszcze. Emilcia sobie zażyczyła banany. Ale jestem upocony, moi drodzy. Moi drodzy, jeszcze nie zacząłem grać, a już jestem tak upocony tym gadaniem, tym chodzeniem tutaj po lesie. Yy, bo wiadomo, trzeba zawsze sobie jakąś miejscówkę znaleźć. Yy, czasami się staram, żeby to było tak na takim zrębie, żeby za bardzo nie było do niego dostępu, że tak powiem, żeby ludzie mi nie przeszkadzali. Aczkolwiek mi to tam może jakoś specjalnie nie, nie przeszkadza. Moi drodzy, dobra. Przymierzam się do, do instrumentu i za chwilę będę grał utwór pod tytułem W Zielonym Gaju. Chwileczkę, poczekajcie. Bo mi się tutaj zrobiło troszeczkę ciasno. Jak to jest, Emilcia, zobacz, jak to jest z Rezmerem. Teraz okazało się, że ciasno mu się zrobiło. <laughs> No tak, ciasno, ciasno. Ja muszę mieć po prostu łatwy dostęp do instrumentu. Już nie będę przecież teraz, nie będę tych pasków teraz rozszerzał, jak wiem, że, że one są idealnie ustawione. Chyba. No. Dobrze, moi drodzy, teraz jeszcze byłoby prościej, gdybym odszukał swój mikrofon, który gdzieś tutaj spadł. Dobra, Rezmer. Rezmer, ty graj. Ty nie gadaj tyle, chłopie. Tylko ty, chłopie, ty graj. <laughs> Dobrze, moi drodzy, zaraz sobie przypomnę utwór w Zielonym Gaju. W ogóle się nie przygotowywałem. Akordy C-dur, G-dur, F-dur będą używane.
Moi drodzy, podsumowanie utworu. Powiem szczerze, że nie za bardzo mi on wyszedł. Grałem y, tylko dwudźwiękami. Na początku trzydzieści procent początku utworu to troszeczkę skopałem go, ale okej, okej. Moi drodzy, jak powtarzałem, nie po to tu jesteśmy, żeby siebie katować. Chciałem pozdrowić przy okazji wszystkich takich właśnie yy, samouków z tych różnych właśnie miejscowości mniejszych. Przede wszystkim do nich mówię, bo z tego, co tak się orientuję, to najwięcej takich ludzi jest na wsiach. Yy, Niektórzy to już są tacy wiekowi, że, że tak powiem brzydko, jedną nogą w grobie są i cały czas czują taki jakiś niedosyt, jakiś niedosyt, yy, że oni niby są tymi muzykami, ale czują się gorsi od tych, którzy są muzykami już takimi, że tak powiem, na papierze. Lepszymi oczywiście, lepszymi, ponieważ bardziej przygotowywują się do utworów technicznie, mają to już po prostu zarejestrowane, zakodowane, ponieważ każdy utwór, który zanim w ogóle gdziekolwiek pokaże się w internecie, czy zagrają go na przykład w domu, przygotowywują się na pewno bardziej, rzetelniej, że tak powiem. Tak samo jak ja na przykład. Ja pff, te utwory moje, no to wiadomo, one słuchaliście na początku. Skopane całkowicie. To są takie ćwiczenia, moi drodzy, i przyjemność z, z tych wyjść. Chciałem tylko po prostu nawiązać do tematu, do tych ludzi starszych i nie tylko starszych. Yy, oczywiście nie wszyscy na wiosce, żeby tam może poprosili wnuka, czy yy, tam swoje wnuczki, żeby one tam nauczyły tych dziadków, żeby oni nagrywali te swoje, te swoje muzykowanie. Ja nie mówię, że oni mają to wstawiać w internecie, ale żeby to sobie nagrywali, bo później na pewno podejrzewam, że dzieci czy wnuki na pewno y, będą miały fajną y, pamiątkę po nich. Y, bardzo często jest to jedyna pamiątka dla takich właśnie wnuków, dla dzieci, dla synów, y, córek swoich rodziców, yy, którzy pamiętają to muzykowanie, aczkolwiek nigdy tego nie nagrywali, bo, bo, bo nie pomyśleli. Yy, nieraz ludzie uważają, bo po co? Pytają się mnie na przykład, yy, niedawno miałem taką sytuację z rodziny, taki młody człowiek się pytał, czemu wujek, a czemu ty wujek to tak nagrywasz, a czemu wujek ty robisz zdjęcia? No. No czemu? No, no ja akurat robię, bo, robię, bo lubię, a przyznam się szczerze, teraz jak tak patrzę z perspektywy czasu, tych dwudziestu lat, dwudziestu ponad lat, jak spoglądam na te różne króciutkie, nawet takie nieudolne, bez dźwięku, gdzieś tam na kartach się zapisało bez dźwięku filmiki, czy jakieś zdjęcia, do przesady tego wszystkiego jest, że tak powiem, za dużo. Jest z czego wybierać i jest co wspominać. I to naprawdę nie uważam, że to jest coś złego. To jest, to się nieraz tam może przydać rodzinie do, do czegoś właśnie, jak będą chcieli sobie kogoś powspominać, to zamiast włączyć telewizor i swój ulubiony serial obejrzeć, mogą sobie właśnie poprzeglądać zdjęcia, a jak ktoś będzie potrafił w przyszłości, wiadomo, dzieci coraz mądrzejsze, mądrzejsze od rodziców, to można sobie z tego nawet stworzyć taki rodzinny album, że tak powiem, na takim filmie. Zdjęcia i krótkie takie właśnie migawki z życia całej, całej rodziny, całej rodziny, moi drodzy. Dlatego tacy właśnie jak Rezmer też się czasami w rodzinie przydają, bo y, później mogą zrobić nawet komuś całkiem niezłą przyjemność, że tak powiem, za y, dużo, dużo lat później. <laughs> Dobrze, moi drodzy. W zielonym gaju Rezmer już nie gada, bo film się robi za długi. Postaramy się jeszcze z Emilką zaśpiewać, albo sam zaśpiewam yy, karaoke i na tyle. I pójdziemy sobie w ten piękny las, pochodzimy sobie i będziemy dzisiaj spędzać yy, ten dzień. Pierwszy dzień, dzień jesieni, moi drodzy. Dzisiaj dwudziesty pierwszy wrzesień. Dobra, moi drodzy. Zmęczony trochę jestem, dlatego się jąkam, dlatego się tak jakoś ten... Nie mogę z tym mówieniem tutaj ogarnąć. Dlatego tak to wszystko wychodzi, nawet to granie dzisiejsze. <laughs> Do zobaczenia. Hej. Dzień dobry. Wojtek jestem. Grajek leśny. Przesuń się, kochanie. Tutaj w stronę tych herbatniczków się przesuń. Moi drodzy, ja już znalazłem ten utwór karaoke do zaśpiewania. I tak jak wspominałem, jeszcze chwilę i nie będziemy was męczyć. Emilcia w ogóle nie jest przygotowana, no ja zresztą też. Weź się jeszcze troszeczkę przesuń. Weź tą nóżkę. Dobra.
<laughs> Dobra, dobra, daj mi się teraz usiąść. No. No weź rączkę. Dobra, moi drodzy. Emilcia jest nieprzygotowana, czyli tylko będzie mi... Tak? Będziesz dyrygowała? Muzykę tylko, tak?
Nikt mnie nie pytał, czy nasze podatki pójdą na psychiatrię dziecięcą, czy znowu dowiem się o kolejnym samobójstwie. Dlatego teraz idę wybrać prawo do opieki medycznej.
Dobrze, dobrze. Czekamy, reklamy. <laughs>
Są nas miliony i mamy na co głosować.
Znasz ten utwór? A, tak, tata gra czasami wieczorami.
To twój wybór. Idź na wybory.
Ale dzisiaj mi kiepsko Emilcia wyszedł. Ja będę śpiewał, tak? A ty tylko dyryguj. Słoneczko zaszło, czyli zagasło, czyli się skryło, hen za borem. Słoneczko zaszło, czyli zagasło, czyli się skryło. Uśmiechnij się, hen za borem. I teraz. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem.
Śpiewają, nocki śpiewają,
W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem.
śpiewają, ptaszki śpiewają, pod trawą.
Powiedzcie gwiazdki i ty słoneczko, coście widzieli tam pod borem. Podwiedźcie gwiazdki i ty słoneczko, coście widzieli tam pod borem.
W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pod jaworem. Dziękujemy bardzo, moi drodzy, i życzymy wszystkim udanej soboty, dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, pierwszy dzień yy, jesieni, tak? Pierwszy dzień jesieni, moi drodzy. Pozdrawiamy i do zobaczenia. Jak wyszło, tak wyszło. <laughs> Odcinek numer trzy, yy, Grajek Leśny. Grajek Leśny, Polski Włóczęga z Emilcią, z córką. W ogóle nieprzygotowani byliśmy dzisiaj do tego naszego muzykowania i bardzo się cieszę, że Emilcia mi pomogła. Dziękuję Ci, kochanie. Dziękuję bardzo. A tutaj masz nagrodę. Harcerskie herbatniczki i możesz się oddelegować tam na, na swój pieniek, tak? No, moi drodzy. <laughs> Papa. Odpoczywajcie. Uczcie się odpoczywać. Dzisiaj Rezmer uczy się odpoczywać. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!